Cześć, witajcie, tu znowu wasz ulubiony list z internetu. Dzisiaj kolejny odcinek po tygodniu. Ciekawe, kto się spodziewał. Lightphone 3, czyli nowe wydanie kultowego smartfona dla minimalistów. Mamy trochę więcej funkcji względem poprzedniego modelu. No ale najpierw pogadajmy o designie. Telefon ten jest dość nietypowy. Jest to po prostu spora kostka. Ma on też spore ramki, ale to nie przeszkadza, bo nie macie cały czas na niego patrzeć. Tylko być obecni w prawdziwym świecie. U dołu mamy spory głośnik. Model ten ma wymienialną baterię. Plecki są pół na pół szkło i plastik, gdzie szkło macie wokół kamery, która tak jest dodana, a plastik macie w miejscu, gdzie ma być bateria. No ale ile to ma przycisków? Całkiem sporo. Standardowo power button, dwa przyciski do zmieniania głośności, camera button i mała koronka do kontrolowania jasności, a po wciśnięciu zapalająca latarkę. No dobra, ale dość o designie. Jakie ten model ma funkcje? No więc standardowo dzwonienie i wysyłanie wiadomości. Mamy możliwość robienia notatek zwykłych, jak i głosowych. Możemy słuchać muzyki i podcastów. Również jest kalendarz i alarmy. Ładujemy przez USB-C. Jest też Fingerprint ID i NFC, które na razie nie działają, ale producent ma dostarczyć aktualizację do oprogramowania. Mamy po raz pierwszy 5G oraz kamerę. Ekran to OLED matowy i nie jest on monochromatyczny, jednak sam system LiteOS sprawia wrażenie, że ekran jest czarno-biały. Jest to w sumie tyle, co miałbym powiedzieć, ponieważ urządzenia nie mam. I to w sumie prowadzi nas do ceny, a jest ona ogromna. $599 pre-order i 799 normalnie. No niestety, trochę dużo jak na smartfon, który nie daje nam pełnych możliwości. Wszystkimi aplikacjami i funkcjami, które wyświetlają nam się w menu, zarządzamy przez odpowiednią stronę internetową producenta. Mimo wszystko design mi się bardzo podoba i myślę, że chciałbym mieć takie urządzenie. A wy dajcie znać, czy podoba Wam się taki produkt. Dzisiaj troszeczkę krótszy odcinek, no ale takie też są potrzebne. Widzimy się w następnym. Postaram się za tydzień, ale nic nie obiecuję. Wiecie, jak to u mnie jest z odcinkami. Cześć!